Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale.
Tak zrobiłam, naprawiłam.
My na spacerku wracamy, tak, naprawiłaś, o proszę, jaka zdolna. W ogóle zepsuł nam się wózek, to w sumie Haneczka ma rację. Zobaczcie, co nam się stało, pokażemy. Ostatnio Mateuszowi w ręce został, no ten, jakby to nazwać, no ta taka przekładka do tego, żeby można było rozkładać ten wózek, poziomować go, wiecie, na siedząco, na leżąco, ale niestety to zostało mu w ręce. Ale nie jest tak źle, bo zobaczcie, tam trzeba wejść tak ręką mocno, trzeba użyć trochę siły. Teraz jedną ręką nie dam rady zrobić, ale dwoma mi się udaje i mogę ten wózek rozkładać i składać, ale coś będziemy...
Ale patrz. Ja naprawiłam, a tata nie naprawił i ty nie naprawił.
I tata zepsuł, tak? Tata zepsuł, no tata, sorry. Sorry, tata niestety, tacie zostało to w ręce, więc tata zepsuł, nie?
A ja jestem, mam dużo siły i naprawiłam.
Wow, no super, no nie, ale tak po, na poważnie musimy coś z tym myśleć i nie wiem, czy to pójdzie jakoś wymienić ten element. Mati już tam patrzył, wygląda tak, jakby był osobno przykręcony, ale nie wiem, czy coś się uda.
Mam to rację!
Co mówisz?
Mam to rację!
Mm, bo jeśli się nie uda, to nie wiem, co my zrobimy, no bo jakby nie było, dopiero tą tapicerkę kupiliśmy nową, więc trochę szkoda kupować nowy całkowicie wózek. Kółka też, wszystko jest z nimi ok, a musielibyśmy tylko kupić jakby ten plastik, bo ten właśnie plastik, jakby szkielet spacerówki, no, no nie wiem, mama tak myśli, bo to jest właśnie ten szkielet spacerówki jest po Haneczce.
Dlaczego musimy kupić plastik?
To był twój. Myśmy tylko ten, wiecie, materiał wymienili, tą tapicerkę. No ale wiadomo, tapicerka też była dość droga, więc teraz nie wiem, czy kupować nową spacerówkę. No teraz trochę szkoda, no jak dopiero co mamy nową. No i teraz trzeba kombinować, co z tym zrobić. Najlepiej właśnie jakby się dało ten element tylko wymienić. No bo kupować znowu cały stelaż, to wiecie, jak jest w Cybeksie, fajna będzie cena, trochę, trochę straszliwa pewnie.
Gumka.
No więc wracając do tematu, no trochę bez sensu byłoby teraz kupować ten cały stelaż nowy tej spacerówki, no bo no to wiecie, to jest chyba w Cybeksie ze dwa, trzy, trzy tysiące, no to chyba lepiej kupić już nową w ogóle spacerówkę, ale z kolei szkoda, skoro kupiliśmy e, tą nową tapicerkę i nie wiem co, bo w sumie, tak przyznam się po prawdzie, nie sprawdzałam jeszcze tego w internecie. Mateusz też nie szukał, czy można coś z tym zrobić, wymienić tylko ten element, czy niestety jesteśmy w czarnej, wiecie co. No, zobaczymy. Idziemy na ten soczek, oczywiście soczek trzeba zaliczyć, bo teraz już lody nie bardzo... Co musisz?
E, wyrzucić.
Ale nie, ty mi nie wyrzucaj, tam jest jakiś mój paragon. Jakbym chciała coś oddać jeszcze, co kupiłam, jakiś tam ten, spodnie czy co twoje. Dobra, schowaj ten paragon tam, gdzie był, ok?
Umowa stoi? Ty, a my jeszcze musimy iść wymienić, ale to już nie dzisiaj, albo potem z tatą.
Co, co wymieni?
No przecież uzbieraliśmy w biedrze na tego. Na jabłko, na pieska albo na świnkę. No, to już zapomniałaś.
Na jabłko, na jabłko.
Chcesz jabłko jednak?
Tak.
No to w sumie dobrze się składa, że Hania chce jabłko, bo we wszystkich biedrach są tylko jabłka. Świnki się zdarzają, jest jedna albo dwie. Do tych, do tej pory tak widzieliśmy z Mateuszem, a pieska w ogóle jeszcze nie widziałam na oczy. Nie wiem, czy widzieliście? Czy zwracacie na to uwagę? Jak nie macie dzieci, to pewnie nie zwracacie. My bardziej zwracaliśmy na to uwagę, bo zbieraliśmy znowu, wiecie, naklejeczki, żeby Haneczka miała tego pluszaczka. Dobra, idziemy, bo już widzę, tu się towarzystwo nam wkurza. Ty, sznupa. Sznupausi. No klucze z domu. Dobra, idziemy, chodźcie. Na ten sok.
Słucham Miłoszkowi.
No ale to są klucze z domu, to jak je zgubi Miłosz, a Miłosz jest do tego zdolny, żeby je wyrzucić. Daj mi tu je. Schowamy do plecaka.
Tu.
Dobra, dobra, tu idziemy, chodźcie.
Trzymaj je bardzo z boku. Trzymaj je.
Dobra, trzymam je.
A ja wolę moją mamę. Co ma włosek, a me. Złote oczy jak mój miś. Płakała rano dziś.
Pięknie, brawo, skarbie.
A ja wolę moją mamę. Co ma włosek Adamę. Złote oczy jak mój miś. Jaki
Listek zaś, o Jezus, te i te twoje listeczki. Ten zielnik to był dla ciebie ważny, nie? Żeśmy go zrobiły, zrobili razem.
A mama, a przeklejmy te dwie listki.
No. Ale jeszcze! Znowu!
Tak.
O nie. My tak rozgadałyśmy się z Hanią na temat tego wózka, że zapomniałam powiedzieć o najważniejszym. Aha, i od razu sorry, bo tu mam e, obiadek Miłoszka. Sorry, karmiłam go i jest tu, ale stwierdziłam, że nie przebieram się, skoro i tak jestem teraz e, w domu z nimi. E, I za chwilę znowu będzie <laughs> jakaś drama, mogę być, wiecie, z czegoś e, oblana, mm, ulana i tak dalej, więc e, nie przebieram się, e, a myślę, że mm, oglądają nas w większości właśnie matki. I, I wiecie, jak to jest, kiedy się jest z dziećmi w domu i że to wszystko też nie wygląda tak super idealnie, jak wiecie, się mówi, że na Instagramie pokazują, że ta rzeczywistość jednak troszkę jest inna. Ja nie mam zamiaru jej tak do końca zakłamywać. Oczywiście mm, Lepiej oglądać coś, co jest miłe, przyjemne dla oka i tak dalej, ale myślę, że mi dzisiaj tą bluzkę wybaczycie, bo ciągle tylko, że te kobiety muszą być takie idealne, wzorowe matki, wzorowe żony, kochanki i Boże, jeszcze co jeszcze. Ja już się ostatnio tak trochę żartuję, teraz tak to sparafrazuję, nie bierzcie tego tak do końca na poważnie, ale wiecie, ostatnio to jest tak, że matki to powinny tak robić karierę, no i być super w tym i być oczywiście niezależne, pracować. Jeśli chodzi o dzieci, to oczywiście powinny je wychowywać, powinny z nimi spędzać czas, najlepiej dwadzieścia cztery godziny na dobę, co od razu już nam się wyklucza z tą karierą. A, jeszcze dom został, musi być czysty, <laughs> posprzątany, pranie, wyprane, wyprasowane, więc no dość dużo od tych kobiet się wymaga. <clears throat> No i jakby wszyscy to wiemy, że nie jesteśmy w stanie tak w stu procentach to pogodzić i możemy być nieidealne w tym swoim idealizmie. O, jak to pięknie powiedziałam, no ale wiecie, o co chodzi. Dobra, jak zawsze odbiegam od tematu, ale co dostałyśmy w przedszkolu? W przedszkolu dostałyśmy taką kopertę. Haneczka już ją trochę tu pomalowała, serduszka są. W każdym razie nie koperta jest ważna, tylko to, co w niej się znajduje. Jest to arkusz obserwacji pedagogicznej dziecka w przedszkolu. Pani wychowawczyni, pani Klaudia, obserwowała Haneczkę od pierwszego września do, do trzydziestego pierwszego października. I to jest takie, to są takie ogólne informacje o rozwoju dziecka dokonane na podstawie właśnie obserwacji przeprowadzonych w pierwszym roku pobytu w przedszkolu. No wiadomo, to jest pierwszy rok, ale właściwie dwa miesiące. No i my tu mamy taką obserwację wstępną i są jakby ten arkusz podzielony jest na takie, bo nie wiem, czy w ogóle kiedyś widzieliście taki arkusz, to może Wam pokażę. On jest podzielony na jakby takie raz, dwa, czekajcie, trzy, cztery obszary. Fizyczny obszar rozwoju dziecka, poznawczy, mamy tu jeszcze społeczny i emocjonalny. I z kolei te cztery obszary podzielone są na kolumny. Brak danej cechy, niski poziom rozwoju cechy, przeciętny poziom rozwoju cechy i wysoki poziom rozwoju cechy. Jak widzicie, tu jest trochę tego wypisanego. Haneczka w żadnej, w żadnym z, tym, z tych obszarów nie ma braku danej cechy albo niskiego poziomu rozwoju cechy, ma tylko przeciętny poziom rozwoju cechy i o dziwo jest bardzo dużo też napisane w wysokim poziomie rozwoju cechy, więc jak już to sobie czytaliśmy, Haneczka naprawdę super się nam rozwija, wszystko ogarnia. Pani Klaudia, bo też tak jak dawała mi już tą kopertę, to też zapytałam, jak tam sobie Haneczka radzi, bo wiecie, teraz to nie jest tak jak w prywatnym żłobku było, że pani zdawała mi relacje z każdego dnia, co, jak i dlaczego. Tu raczej mam Taką rzadką okazję porozmawiać z panią wychowawczynią, więc już przy okazji zapytałam, pani Klaudia powiedziała, że Hania świetnie się rozwija, nie ma z niczym problemu i nie musimy się niczym przejmować, wręcz jest, wiecie, level wyżej. No ale w sumie jak obserwujemy ją na co dzień, to też to zauważamy. Wy pewnie też to widzicie, że ona bardzo dobrze sobie radzi i ogarnia, pomimo tego, że nie wszystko jest we vlogach, bo wiecie, to jest taki wycinek z życia, no powiedzmy sobie szczerze, środa, sobota, mamy film, no choćby ten film trwał dwadzieścia, a tak średnio jest dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć minut. A ile mamy dni, ile dni się na to składa i, i wiecie, czasem, albo czasem nawet w dwa dni nagrywam coś, a później już nie, nie dotykam kamery, mam taki <clears throat> jakby luz, choć ja nie mogę tego nazwać luzem, bo ja po prostu się tak przyzwyczaiłam do tego, że coś dla Was nagrywam, chcę to robić, lubię to robić i mi jakby ta kamera absolutnie już teraz nie przeszkadza, nie stanowi to dla mnie problemu wyciągnąć ją, pogadać, coś powiedzieć, no. Wręcz chyba za dużo gadam, nie? No, ale chyba mi wybaczycie, co? <laughs> No więc właśnie takie coś otrzymaliśmy w przedszkolu. Fajna sprawa. Nie wiem, czy też właśnie otrzymaliście w przedszkolach takie, takie właśnie arkusze. Dajcie znać, bo jestem ciekawa. Pewnie to jest w każdym przedszkolu. To jest taki pewnie wymóg, tak, tak sobie myślę. Pewnie, pewnie, nie wiem, może będzie tak, że, że znowu za kilka miesięcy taka obserwacja nastąpi. Zobaczymy.
Zmęczony. Zmęczony i dużo roboty, bo praca i praca po pracy.
Nie dziwię ci się.
No, trzeba było podjechać do sklepu. Z kopyta ruszamy, łazienki ogarniamy.
Się zaczynają.
Jeszcze trochę gładzi, dwa woreczki betonu, płyt.
<laughs> Tak, bo widzieliście, że my tam w łazience mamy taką dziurę przy tym odpływie, no.
Trzeba zalać płyty kartonowo-gipsowe do zabudowy e, geberitów po naszemu, czyli stolarzy, stelaży, jak to się nazywa?
Stele, no. <laughs>
Może ze zmęczenia nie pamiętam.
Pod ty...
Stelaży podtynkowych.
Tak, coś takiego, nie? <laughs>
No i jeszcze trochę profili,
Profili, bo tam trzeba ściankę trochę ogarnąć.
bo też trzeba słupek pod drzwi dobudować i w ogóle i w szczególe. No jeszcze będziemy szukali listw. Jeszcze dzisiaj w planie są listw oczywiście takich łazienkowych, płytkowych, wiecie, wykończeniowych złotych będziemy szukali. No jeszcze będziemy szukali listw podłogowych, przypodłogowych jeszcze.
Przypodłogowych, no. Mhm.
A, a już jest szesnasta czterdzieści, prosto po robocie zjadłem coś, także to zawieziemy, zjemy, szukamy.
A Mati widać już jest wykończony. No.
Ale właśnie ja to...
Nikt nie mówił, że będzie łatwo, wiesz.
Nie, ja jestem zmęczony trochę, to, ale wiecie, nie, nie narzekam, bo właśnie ja się cieszę, że jestem zmęczony, bo to potem jest większa satysfakcja, jak się człowiek prowadzi, jak tak poczujesz to wykończenie, wiesz o co chodzi. Co innego jak ty tak, wiesz, siedzisz, tylko pokazujesz palcem, co ma kto zrobić, albo wysyłasz M M S-a, że to ma być tak, a jak wiesz, musisz po coś jechać, coś dźwignąć, coś przenieść, to jest fajne, bo właśnie poczujesz to wykończenie, że tak bierzesz w tym udział taki faktyczny, nie?
Mhm.
No to jest spoko.
Dokładnie.
Także mimo zmęczenia nie narzekam, nie? Bo potem wiem, że jak się wprowadzę, jak już sobie tam Usiądę się, rozpłaszczę, w końcu sobie zagram na konsoli, to będzie takie po prostu, tak to będzie lepiej smakowało, nie?
To będziesz dumny. Mhm.
No, a teraz wiecie,
Śmigamy do kasy.
trochę już,
Mati niestety musi sam, bo ja mam tu obywatela jednego naszego.
trochę już to waży, wiecie. Trochę już to waży, ja przypominam, że mam sto dwadzieścia kilo.
<laughs> Jak się rozpędzisz, to...
Nie, właśnie sto dwadzieścia kilo, a mam problem przesunąć to, nie?
Dobra, to idziemy do kasy.
Ruszyła maszyna, poszły na hospale.
<laughs> Nie zabij kogoś po drodze. A ty coś powiesz, tak? Ty coś powiesz. Ty, tata, tata jest bohaterem w swoim domu. Miłośku, no tak, tak, klaszczemy mu, klas, klas, klask, klas, klas, klask. Hejo, wita się z wami okularnica. No już chyba od kilku miesięcy dobrych nie było mnie na vlogu w okularach. Ale wczoraj coś mnie tam w lewym oku podrażniło i mówię, a dzisiaj do świętego spokoju ubiorę okulary, niech trochę te oczy odpoczą, odpoczną, choć tak naprawdę ja nie mam problemów z tym, żeby po szkłach kontaktowych coś złego się na szczęście z oczami działo, bo wiem, że niektórzy właśnie tak mają i za bardzo nie mogą nosić szkieł kontaktowych. Ja na szczęście nie mam. Ja się tak przyzwyczaiłam do swojego widoku bez okularów, że nie za dobrze się dzisiaj w nich czuję. No ale damy radę. W każdym razie mm, ja przyjechałam jeszcze znowu. To się nic, jakby się nic nie zmienia. U nas <laughs> ciągle są sklepy budowlane, jakieś tam, wiecie, z wyposażeniem łazienki i tak dalej, meblowe. W każdym razie wczoraj, w ogóle jeszcze wrócę do wczoraj, byliśmy tak wykończeni, myśmy jeszcze po tej Castoramie, jak zawieźliśmy te wszystkie rzeczy do naszego domu, to pojechaliśmy do Katowic, jeszcze do sklepu obejrzeć listwy, zorientować się, bo jeszcze wiecie, chodzi o listwy przypodłogowe, bo ich nie mamy, a pierwszego grudnia jest montaż paneli, choć wiecie, listwy dopiero zakłada się po drzwiach, a drzwi mają być montowane koło dwunastego, piętnastego, nie wiem jeszcze dokładnie mam z panią ustalić, ale już mają mnie na uwadze, jak będą układały grafik, że właśnie w tych dniach powinniśmy to my mieć ten montaż drzwi. W każdym razie pojawiło się światełko w tunelu i dlatego jestem pod sklepem. Miłosz tam z tyłu się, wiecie, już trzepocze, więc możliwe, że za chwilę będę musiała kończyć, bo się nie zniecierpliwi, bo wiecie, dopóki auto jedzie, to jest dobrze, a jak stanie, to jest katastrofa, ale na razie zajął się swoim butem, oczywiście go zdjął, ale niech ma. W każdym razie mm, pojawiło się światełko w tunelu. Pan fachowiec powiedział, że możemy jeszcze zrobić taką opcję. Chodzi o łazienkę i o nasz niewymiarowy, niewymiarową wnękę na brodzik i prysznic, że można założyć brodzik osiemdziesiąt na sto i na to jakby położyć kafle. Wiecie, że te, te górne kafle Przyjdą na brodzik, bo przecież to jest obojętne, jak to zrobimy, bo i tak przecież brodzik trzeba zasylikonować dookoła. Więc czy te kafle będą tak pod spodem i na to brodzik, czy będzie brodzik i tu dojdzie kafla i zasylikonuje, zasylikonujemy to. To wszystko um, będzie i tu, i tu dobrze, więc możemy pójść na taką opcję, więc lecę do sklepu obejrzeć jeszcze te brodziki, które nie, są, nie, nie trzeba ich przycinać na wymiar, bo te na wymiar to były tylko chyba z konglomeratu i tam cena już się robiła taka nie za ciekawa, a teraz może troszkę się uda taniej. No chcielibyśmy, a i jeszcze się pojawiło kolejne światełko w tunelu, to już było idealnie. Ta wnęka ma tak nawet troszkę więcej niż sto centymetrów i jak pły-, przyjdą płytki, to możliwe, że uda nam się nawet ogarnąć to z tym prysznicem, te drzwi prysznicowe, żeby były po prostu na sto centymetrów, bo ja już oglądałam też te, które nas interesują, że tam jest troszkę, wiecie, jakiś jest margines regulacji. Jakby było dziewięćdziesiąt dziewięć, jak po położeniu płytek wyjdzie nam dziewięćdziesiąt dziewięć, to się uda. W sumie jakby to się udało, to za same drzwi prysznicowe na wymiar będziemy mieli i drzwi prysznicowe, i brodzik. Byłoby idealnie. Na to liczę, naprawdę na to liczę. Dobra, a teraz już idziemy oglądać jakiś brodzik. Ja już chyba wiecie, ym, bo już w ogóle zaczęło, zaczął się ten remont łazienki, ja już chyba po prostu bez Mateusza wezmę jakiś brodzik. To jest przecież wszystko obojętne, byle biały, sto na osiemdziesiąt yy, i, i załatwione. To idę. Wiecie co, ja ostatnio w ogóle mam ciężko z ogarnięciem. Dwoje dzieci, ten remont, który już tak nabrał totalnie tempa i nagle jest to potrzebne, tamto potrzebne, to trzeba szybko zamówić. Więc powiem wam szczerze, że powoli nie ogarniam. Jest jedenasta czterdzieści trzy, wróciłam do domu, właściwie za półtorej godziny jadę po Haneczkę, a tu tak, obiad niegotowy. Muszę tu też coś ogarnąć, tylko wiadomo, wiecie, jak mieszkamy tak trochę na kartonach, walizkach, to człowiekowi nawet się nie chce, tak tylko wiecie, robi co musi, bo i tak nie mogę sobie wszystkiego tak by sprzątać tak, jakbym chciała, no bo wiecie, tu leży jakieś żelazko, bo nie ma gdzie schować, tu łóżeczko, tu nasze łóżko jest rozwalone cały czas, tam gdzie śpimy, no bo też nie ma co z tym zrobić. No i to jest takie trochę męczące, ale my nie tracimy nadziei. Na razie wszystko idzie zgodnie z planem i prawdopodobnie ten grudzień jest osiągalny i będziemy już mogli sobie nocować w naszym domu. Oczywiście on nie będzie skończony, ale wiecie, będzie czysto. Będą gładzie, pomalowane będzie, będą panele, drzwi, kuchnia, łazienki, no to czego chcieć więcej. A później meble stopniowo będziemy sobie ogarniać, <laughs> ale właśnie teraz zerknęłam w podgląd i zobaczyłam, co tu za mną jest. No, czarownica prawdziwa, czyli yy, ten kocioł za mną jest na ścianie, to jest ten halloweenowy. Hania jeszcze chodzi i co chwilę gdzieś te naklejki przylepia swoją drogą, one były bardzo fajne, bo jak widzicie, można je ściągnąć, przykleić, nic się nie dzieje ze ścianą, ale już może ściągnę, bo Halloween już minęło. Skupmy się na czym innym, ale chciałam wam jeszcze coś pokazać, bo Mm, Swoją drogą to udało mi się, zamówiłam ten brodzik, ale niestety przez internet, bo w sklepie okazało się, że jest pięć dni czekania. My musimy ten brodzik mieć na, tak na poniedziałek, by było super, ewentualnie na wtorek, ale na pewno nie możemy czekać do czwartku, a w sklepie właśnie takie ryzyko istniało, że to będzie czwartek, piątek, no bo pięć dni roboczych, a jak wiemy, jutro się zaczyna długi weekend, jedenastego listopada, święto, więc niestety wszystko jest zamknięte, ale przyszły do mnie też uchwyty do kuchni, no bo pan stolarz powiedział, że uchwyty są w cenie, ale ja oglądałam te uchwyty, które tam są dostępne, no i jakoś tak nic nie skradło do końca mojego serca i mówię, no kurde, to już wiecie, robi się dziury w szafkach, no to niech już to ma ręce i nogi. I zamówiłam sobie dwa uchwyty, które mi się przez internet spodobały, bo stwierdziłam, że muszę to sprawdzić, jak na żywo wyglądają i już Wam pokazuję. Zobaczcie, tak się prezentują właśnie. Bardzo mi się, oczywiście pójdziemy w takie, jakby to nazwać, takie relingi. O, to są relingi, to jest nasza w ogóle płytka, nasza kuchnia. Właśnie to jest ten Real siedem zero cztery siedem, jasno-szary i tu rzeczywiście wygląda jak jasno-szary, a powiem Wam szczerze, że czasem w niektórych, w niektórych odcieniach jakby słońca czy tam światła wygląda jak biel. No trochę się palcuje, ale on jest naprawdę już przeciorany, bo był na budowie cały czas. No i tak się prezentują właśnie te relingi. Właśnie ten taki wzór mi się bardzo spodobał, że one nie są takie całkowicie gładkie jak w, jak na przykład tu i po całości, tylko mają tu taką ozdobę. Tak, Mati uprzedzał, że znowu będzie brud w to wchodzić, ale dobra, chyba zaryzykuję. I jeszcze zastanawiam się w niektórych miejscach nad taką po prostu malutką gałeczką, żeby się tak za bardzo tymi dużymi relingami, uchwytami nie przytłoczyć. No i już zobaczcie, tu mam rozłożone te konglomeraty, bo chyba tak się to nazywa, ja nie jestem dobra w tym. No bo ciągle jeszcze toczymy walkę, to tak żartem, zaraz powiem Wam, o co mi chodzi, ale ten mi się właśnie podoba najbardziej. Czekajcie, tak to zrobimy. O, to by był nasz blat i nasz kawałek ściany, który ma być nad płytą. No, mi się to podoba, ale się zastanawiamy, no bo Mati mówi, Paulina, może lepiej weźmy ten kamień, bo w sumie konglomeraty są w cenie kamienia. Niby są tak samo wytrzymałe, ale powiem Wam szczerze, że myśmy mieli na naszym poprzednim mieszkaniu parapety z konglomeratu, no i one się trochę porysowały mimo wszystko, jak tam doniczki stawiałam czy coś. I tego się trochę obawiam, to może jest inny rodzaj już tego konglomeratu czy spieku. Ja właśnie tego trochę nie rozróżniam, Mati jest w tym lepszy, ja tu nie będę robić wykładów. W każdym razie jeszcze ciągle myślimy nad tym kamieniem po prostu, po prostu kwarcytowym, super white. To on jest taki biały, ale mazany szarością. Ja już kiedyś Wam go pokazywałam, jak nie, to na pewno na Instagramie jest, to serdecznie zapraszamy na naszego Instagra- Instagrama. Zarówno profil obydwoje, jak i Bliźniak na Paryżu. Właśnie na Bliźniaku na Paryżu pokazywałam tego, ten kwarcyt.
No i on mi się wydaje taki, wiecie, mocno już przytłaczający, bo te mazy szare są takie dość, no, dość potężne, tak bym powiedziała. I wolałabym coś takiego bardziej neutralnego właśnie jak to, jaśniutkiego, tylko z jakimiś malutkimi, e, szarymi żyłkami. No i tu jeszcze jest temat otwarty, ale prawdopodobnie chyba, wiecie, siła kobiet, nie? E, Mati nie ma nic do gadania, nie, to tak sobie żartuję, ale już zmierzamy ku temu, żeby podjąć decyzję, że to właśnie będzie ten konglomerat, spiek zwał jak zwał, ale właśnie to jasne, które przed chwilą Wam pokazałam. A Wy na pewno słyszycie, nie wiem czy słyszycie, ale może słyszycie, jak robot co chwilę coś gada, bo uwaga, Miłosz penetruje robota. Zobaczcie, ja Wam pokażę. Miłek, co Ci tu się podoba w tym robocie? On go wyciągnął, wręcz po prostu wyszarpał z tej bazy i teraz się cieszy, że on mu jeździ i go ciągle szarpie. Zobaczcie, co on wyprawia z tym robotem. A za tobą oczywiście mata z zabawkami. Haneczka tu naniosła tyle zabawek. No i właśnie o tym mówiłam, że tu jest po prostu totalny miszmasz, no bo na te zabawki to ja już nie mam miejsca. One po prostu sobie tu leżą na tej ziemi i potem jak Miłosz leży na macie, to je ściągam, a aktualnie Miłosz sobie zszedł i wypluł nawet smoczka z podjarania robotem i tu go penetruje. No i co, podoba ci się ten robot? A, wziął se. A, widzisz, wziął se smoczka. Miłek, podoba ci się ten robot? Podoba ci się ten robot? No, że mi się podoba, zobaczcie, jaki zadowolony. A Hania, jak już widzi, że on dotyka tego robota, to mówi: Miłosz, nie dotykaj go, on będzie znowu jeździć. A Miłosz, właśnie o to mu chodzi, żeby ten robot jeździł i nie wiem, przejeżdżał mu po palcach, nie wiem, czy go to nie boli, on się cieszy, no ale dobra. Zostaw go, Miłek! Ty, ty, ty! Ty, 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 ty! Ale boż popłakane zaś oczka, czekaj, mama ci wytrze. Och, te, ta robka, no to też jest kolejny temat, który nas męczy. Ciągle nie umiem mu się te kanaliki przepchać. Mamy z tym problem, tak jak mówiłam. Boże, ja nie wiem, jak się ustawić, nie? Bo żeby wam nie pokazywać aż, aż po prostu tych wszystkich kartonów, które tu stoją, tam stoją. Ja naprawdę nie wiem już, jak wam nagrywać, żeby ten odbiór był jako taki. Dobra, może tak. O, <laughs> dobra, kończę. Idę robić ten obiad, bo znowu się rozgadałam, a tu tak jak powiedziałam, obiad do zrobienia, to do zrobienia, tamto do zrobienia. O! A, i przyjechały do nas baterie do łazienek już wszystkie i kuchenna, ale nie wiem, czy już uda mi się w tym vlogu je odpakować, jak nie, to na pewno w kolejnym.